Szczęść Boże, szczęść Boże i ratuj się kto może. Ja tu pełen radości mówię do Was dzisiaj, dlatego że mam dla Was kilka ogłoszeń takich prawie że parafialnych. Po pierwsze, wkurzałem się coraz bardziej na mój mikrofon, niby nowy, niby nadający się na gwarancję, niby nie, już mi się nie chciało tego robić. Cały czas tam niby pojawiały się szumy, dźwięk był cały czas taki głuchy, się wkurzyłem, rozebrałem go na części, znaczy może nie na wszystkie części, ale rozebrałem go na części główne, poczyściłem, poskładałem i teraz widzę, że nagrywa się tak, jak ma się nagrywać. Nie ma tych szumów, ten dźwięk nie jest taki głuchy, nie jest taki beznadziejny, nie muszę go tak bardzo zgłaśniać, żeby w ogóle było mnie słychać, jestem tutaj w niebo wzięty. Od dzisiaj chyba te podsumowania tygodnia w końcu będą nagrywane tak, że nie muszę siedzieć 3 cm czy tam 13 cm od mikrofonu i mówić głośno. Mogę w końcu mówić normalnie i słychać mnie normalnie bez szumów. Jestem cały szczęśliwy, więc witam w dzisiejszym antyklerykalnym podsumowaniu tygodnia. I widzę, że jest nas coraz więcej, już jest nas ponad 400, no w skali YouTube'a to jest mało, no ale z drugiej strony sobie tak wyobrażam 40 osób w rzędzie i takich rzędów 10, no to jest całkiem spora grupa, no i ciągle wśród nowych osób pojawiają się osoby, które nie rozumieją tytułu, bo nie rozumieją, że nie jest to <laughs> przegląd tygodnia o charakterze antyklerykalnym, i tylko jest to przegląd tygodnia z działalności naszych polskich i nie tylko polskich antyklerykałów, więc tym bardziej powtarzam, że za niedługo w następnym sezonie ta nazwa ulegnie zmianie, bo nie jest to ani podsumowanie o charakterze antyklerykalnym, ani nie jest już pod koniec tygodnia. Na początku było pod koniec tygodnia, ale już nie jest. Nie jest też już z ostatniego tygodnia, bo na początku ono rzeczywiście było z ostatniego tygodnia, ale materiałów było tak dużo, że nadmiar materiałów wrzucałem do koszyczka, no i teraz je wyciągam, no i one są już sprzed miesiąca, sprzed dwóch, trzech, niektóre są z tamtego roku, więc na razie pozbywam się materiałów z koszyczka, więc tym bardziej nie jest to podsumowanie tygodnia, no ale już nazwa do końca roku zostanie. No a ja już nie przedłużając, ponieważ strasznie się rozgadałem, mówię to wszystko prawie że na jednym wydechu, zapraszam do dzisiejszego podsumowania tygodnia. Dzisiejsze podsumowanie tygodnia będzie o jakże znamienitym, o jakże znamiennym dla naszych wojujących antyklerykałów tematem, czyli Kościół i PDF-owanie oraz antyklerykalna propaganda. Zapraszam do odcinka, ponieważ dzisiejszy odcinek będzie trwał z 20 minut. Do dzieła. No, tu mamy teraz kolejnego mema z cyklu Wojujący ateiści uwierzą w każdą, nawet najgłupszą brednię. Tutaj sztuczna inteligencja, poproszona niby o zdjęcie księdza z dzieckiem, miała wygenerować coś takiego. No i powiedzcie mi, że najbardziej naiwną i łatwowierną grupą w Polsce nie są polscy wojujący ateiści.
Tutaj mamy takiego księdza, dziecko i jakiegoś takiego, nie wiem, biskupa i trochę Benedykta przypomina i to dziecko mówi: ojcze, ten ksiądz mnie molestował, i ten biskup mówi: nie bój się, ochronię cię. No i chroni tego księdza i ten ksiądz zadowolony, a to dziecko zdziwione, nie? No i pomówmy o PDF-owaniu, bo dla mnie jest dziwne to, że lewa strona, ja to głównie do lewej strony będę mówił, oburza się, jak to księża kryją pedofilię i widzą pełno tego krycia pedofilii, ale gdy lewa strona robi dokładnie to samo, a nawet bardziej, to tam żadnego problemu nie ma, nie? No bo wyobraźmy sobie taką sytuację, że jest jakiś biskup i ten biskup dostaje informację o tym, że jakiś ksiądz tam dokonuje czynów PDF-owych. No i później, kiedy skandal wychodzi na jaw, kiedy sprawa staje się głośna, ten biskup mówi: no ale ja od razu poinformowałem prokuraturę o tym, że ten ksiądz dokonuje czynów pedofilskich, natomiast prokuratura by stwierdziła, że nie, ten ksiądz kłamie, on was okłamuje, żadne zawiadomienie do prokuratury nie wpłynęło. No to od razu byście powiedzieli, a biskup krył pedofila, próbował zamieść sprawę pod dywan i teraz no jest winny krycia pedofilii, tak? No ale jeżeli dokładnie coś takiego zrobi lewa strona i to wysoko postawiona, głośna, znane osoby, no to nagle się okazuje, że wszystko jest okej, tak? No bo przypomnijmy sobie sprawę chociażby pana Roberta Biedronia. Tutaj nie wiem, czy pamiętacie, i dla mnie szokiem jest to, że dużo osób z lewej strony w ogóle nie zna tego tematu, nie? Że Słupsk, pedofilia w ośrodku kultury, prokuratura sprawdzi, czy nie próbowano tuszować sprawy. To jest sprawa stara z 2018 roku. Tutaj wpłynął anonim, że tutaj ten Paweł K. to był chyba, że on wykorzystywał nieletnie dziewczynki i tak dalej. No i że prokuratura miała sprawdzać, czy tam nie było tuszowania, pedofilii i tak dalej. Można sobie to przeczytać. No i mam drugi artykuł o rok młodszy, o rok już z 2019, czyli już się dużo rzeczy dowiedzieliśmy, wyszło na jaw, sprawa się potoczyła. Ten artykuł jest bardziej aktualny i tu możemy przeczytać: afera pedofilska w Słupsku. Robert Biedroń plącze się w oświadczeniach. No i rzeczywiście, bo tutaj możemy przeczytać, że pan Robert Biedroń miał powiedzieć na TVN24, że podjąłem bardzo ważne decyzje, natychmiast zawiadomiłem, zawiesiłem tego faceta, natychmiast złożyłem doniesienie do prokuratury i przekazałem wszystkie informacje. No i gdyby tak Robert Biedroń postąpił, że się dowiedział i od razu go zawiesił i przekazał wszystkie informacje prokuraturze, no to by było okej. Jednak okazuje się, że prokuratura zaprzecza temu, jakoby Robert Biedroń miał ją informować o czynach tego pedofila. No i powiedzcie mi, czy gdyby takie coś stało się nie z Robertem Biedroniem, tylko księdzem, stwierdzilibyście, że jest to krycie pedofila przez księdza? Oczywiście byście tak stwierdzili, że jakiś ksiądz twierdzi, że złożył zawiadomienie do prokuratury na pedofila, a prokuratura temu przeczy, nie? No i chyba mielibyście rację. Natomiast tutaj z Robertem Biedroniem sprawa właśnie tak wygląda. No ale tutaj żadnego krycia pedofilii u Roberta Biedronia lewa strona się nie dopatruje. Czy ci ludzie nie mają paranoi? No popatrzcie, zanim sobie to przeczytamy wszystko i to, co jest na środku, i to, co jest z boku, to zastanówcie się, czy ci ludzie nie mają paranoi, żeby ktoś wziął I na poważnie napisał coś takiego, czyli albo to jest człowiek, który ma tak wyprany mózg, że on wierzy w to, co pisze, albo nie wierzy w to, co pisze, ale wierzy, że ci, co przeczytają, w to wierzą i będą go tam lajkować, plusować i serduszkować. No przeczytajcie, na środku mamy: czytanie Pisma Świętego powoduje akceptację bezkarnego PDF-owania. Jeszcze raz zastanówcie się nad tym. Czytanie Pisma Świętego, zdaniem pana Arthura, powoduje akceptację bezkarnego PDF-owania. Przeczytajmy, jak on to uzasadnia. Czytelniku Pisma Świętego, jak zwalczasz zorganizowany syndykat PDF-owy wśród twoich kapłanów? No nie wiem, panie Arturze, a jak pan zwalcza zorganizowany syndykat PDF-ów w twoim środowisku, w twojej pracy, w twojej okolicy, w twoim budynku, w twoim mieście? Pochwalisz się? Ja bardzo chętnie posłucham, jak ty to robisz. Czytamy dalej. Tak zwane Pismo Święte jest zbyt często wykorzystywane, by straszyć wyznawców wiecznymi torturami w piekle po śmierci. No tak, naprawdę. Ja tak często, to jest jeden z zarzutów, które ja mam do Kościoła, takich prawdziwych <laughs> zarzutów, że praktycznie nic nie mówi o piekle. Mamy ten taki dobrorudzizm, mamy często herezję powszechnego zbawienia, że wystarczy wierzyć i kochać i będziesz dobry i nic innego się nie liczy, piekła nie ma, wszyscy będą zbawieni. No właśnie cały problem dzisiejszego Kościoła między innymi polega na tym, że tam nie ma ani słowy o piekle, ale nie, tu pan Artur, on wie, że tak zwane Pismo Święte jest zbyt często wykorzystywane, by straszyć wyznawców wiecznymi torturami w piekle po śmierci. To wybitnie świadczy o tym, że pan Artur nie chodzi do kościoła i nie był tam od 30 lat, bo od 30 lat o piekle się praktycznie nic nie mówi, znaczy może dłużej, nie? Ja od 30 lat chodzę do kościoła i nie wiem, szczerze, to może raz o piekle słyszałem na rekolekcjach i to wszystko. Ale czytamy dalej. Jeśli ci nie będą klękać przed kapłanami i wyznawać swoich najskrytszych tajemnic, nazywanych w celu wzmocnienia indoktrynacji grzechem. Panie Arturze, grzechy a tajemnice to są dwie zupełnie różne rzeczy, ale tak różne rzeczy, że nie wiem, czy mogą być. No oczywiście grzech może być tajemnicą, ale tajemnica nie jest grzechem. To są dwie zupełnie różne rzeczy. Jeżeli pan Artur tego nie wie, no to ja nic na to nie poradzę. Zresztą wierny musi co chwilę klęczeć przy wszystkich obrzędach. No rzeczywiście, tyle musimy klęczeć. Normalnie musiałem sobie klęcznik kupić, żeby mi kolana przestały zgrzytać. Taka indoktrynacja powoduje, że wyznawcy zawsze stają w obronie PDF-owych bestii, posuwając się zwykle do ataku na ofiary. Tak, powiedzcie mi, moi drodzy słuchacze, ile razy stanęliście w obronie PDF-owej bestii? Ile razy w tym miesiącu? 4, 5, 8, 10? Tutaj największą ironią jest to, że ci, co najgłośniej krzyczą o obronę PDF-ów w kościele, sami ich bronią przy każdej najlepszej, przy każdej pierwszej okazji, jeżeli tylko PDF-y są w grupie tak zwanej bronionej przez nasze lewicowe środowisko. Przypomnijmy sobie na przykład sprawę księdza Oko, który mówił o tej lewandowej mafii PDF-owej, mówił o księżach, którzy wykorzystują PDF-owo małe dzieci. No i nie tylko małe, bo większe dzieci też. I co? Czy nasza lewa strona powiedziała, och, jak wspaniale, że ksiądz Oko walczy z PDF-ami W kościele. Nie, powiedzieli, o kurczę, ci wszyscy PDF-i, to oni są homoseksualni. A nie, nie, to jest homofobia. Nie wolno walczyć z homoseksualistami, jeżeli są PDF-ami, no bo to jest homofobia. No to ja bym powiedział, że tutaj właśnie nasza lewica bardzo często broni PDF-ów, jeżeli tylko są homoseksualni. No i najlepszym przykładem jest właśnie sprawa tutaj księdza Oko. Tutaj, no mówię, zamiast walczyć z tą lewandową mafią w kościele, wspierać księdza Oko, żeby zwalczyć tą pedofilię, która tam jest, to mówią, nie, trzeba walczyć z księdzem Oko, bo on jest homofobem, bo ci PDF-i, bo te PDF-y, z którymi on walczy, to są wszyscy osoby homo. Jak tutaj traktować ich poważnie? No i czytamy dalej, czy książka, która tak wykoleja dobro w człowieku, powinna dalej być legalna? No ja powiem w inny sposób. Czy wypowiadanie się przez pana Artura, który tak wykoleja rzeczywistość, dalej powinno być legalne? No teraz będzie opis memu, który pokaże, że nasi wojujący ateiści mają paranoję na punkcie seksu, zwłaszcza kiedy są tam gdzieś w okolicy osoby niekoniecznie pełnoletnie. No to jest niesamowite, popatrzcie. Były otrzęsiny, zresztą przeczytajcie to sobie, zobaczcie na te zdjęcie. No to zdjęcie wygląda tak niedwuznacznie, nie? No ale przeczytajcie tutaj ten podpis. Francja. Podpis. Francja niszczy Kościół, obraża uczucia religijne katolików i promuje zgorszenie. A nie, czekaj, to już przesada. Podczas tak zwanych otrzęsin w gimnazjum salezjańskim w Lublinie, Dolnośląskie, grupa nastolatków chodzi na czworaka, po czym zlizuje bitą w cudzysłowie śmietanę z obnażonych kolan księdza dyrektora tej placówki. Co ciekawe, taka szkolna tradycja nie zaniepokoiła rodziców. Ci bronią księdza w zaskakujący sposób, mówią, że to nie była bita śmietana, tylko pianka do golenia. Tylko czy to coś zmienia? No to zmienia bardzo dużo, już wam wytłumaczę, bo ta sprawa, ja mam specjalny sentyment do tej sprawy, ponieważ to była pierwsza sprawa, którą tak poważnie researchowałem, o której dyskutowaliśmy na forum. To było grubo 10 lat temu, jak nie 15. No i teraz tak, to jest niesamowite, jak nasi wojujący ateiści, gdy widzą dzieci w jakichś takich dziwnych pozycjach, to im się to od razu kojarzy z seksem. Przecież to jest niesamowite, bo tutaj tak, ja się zainteresowałem tą sprawą i ta sprawa wyglądała w sposób następujący. Było sobie gimnazjum, w którym co roku były otrzęsiny. Wszyscy o nich wiedzieli. I właśnie te zdjęcie, które tu widzicie, to nie jest, że to jakieś zdjęcie wyciekło tutaj w darknecie, tutaj ktoś przemycił te zdjęcie, żeby, wiecie, pokazać, co ten ksiądz skandalicznego robi. To było zdjęcie, które sama szkoła umieściła na swojej stronie. Było pełno zdjęć z otrzęsin i między innymi takie zdjęcie, tak? No bo jeżeli popatrzymy tylko na te zdjęcie i już nadawany jest taki seksualny kontekst, to można spojrzeć na te zdjęcie w taki seksualny sposób. Natomiast nikt przez całe lata nigdy na to w ten sposób nie spojrzał, bo nigdy to nie miało takiego charakteru. Te po prostu otrzęsiny nigdy nie miały <laughs> charakteru seksualnego, ale nasi wojujący ateiści, jak widzą tylko dzieci klęczące, zaraz im się to kojarzy z czymś, no co ja mogę na to poradzić. No ale posłuchajcie całej historii, no bo jak ja to researchowałem, to wyglądało to w sposób następujący. Z tego co pamiętam, to było z 15 lat temu, nie? Ale zdjęcia nawet jak popatrzyłem w moim archiwum, rzeczy, o których rozmawiałem, to nawet znalazłem zdjęcia, które wtedy znalazłem, no to zaraz wam je pokażę.
No ale w każdym razie wyglądało to tak, że były otrzęsiny, był korytarz, te otrzęsiny tam trwały, nie wiem, 10-15 minut i tam był jakiś tor przeszkód, trzeba było robić jakieś zadania, gdzieś tam się przecisnąć, pod czymś tam przejść, buzię ci tam wymalowywali, żeby cię w cudzysłowie poniżyć, tak, że jesteś kotem, że jesteś nowym, że my tu starsi jesteśmy, trzeba było tam coś zjeść ohydnego i tak dalej. I na sam koniec, jak już przeszedłeś te wszystkie próby, to na koniec już musiałeś pokłonić się dyrektorowi szkoły i tam podczas tego ukłonu była taka pułapka, że musiałeś dotknąć nosem czegoś, co miało przypominać właśnie bitą śmietanę na kolanie. Miałeś ukłonić się właśnie w ten sposób. Jeszcze tam była taka pułapka, że właśnie gdzieś najczęściej się dawało opakowanie z bitej śmietany, żeby każdy myślał, że jest to bita śmietana. No i ktoś dotykał tego nosem, no i później się prostował, no to najczęściej się oblizywał. No i się okazywało, że to nie jest bita śmietana, tylko pianka do golenia, nie? I fuj, ble, wypluwał. No i taki żart. No jak ja byłem młodszy, to myślałem, że jest to śmieszne, teraz jak jestem starszy, to wydaje mi się to głupie. No ale z drugiej strony to mówię, ta sprawa ma 15 lat temu. No na przykład jak ja chodziłem do gimnazjum, pamiętam, bo sprawa opisywana miała miejsce w gimnazjum, ja też chodziłem do gimnazjum, to ja pamiętam, że na przykład jak byliśmy na WF-ie, jak ktoś, nie daj Boże, podczas rozgrzewki przestał biegać i nie daj Boże jeszcze włożył ręce do kieszeni i nie daj Boże zaczął tymi dłoniami w kieszeniach coś tam robić, no to pan z WF-u był w stanie podejść do takiej osoby i głośno, tak żeby wszyscy słyszeli się, spytać, a ty co? Jajami w ping-ponga w tych spodniach grasz? No i wiecie, myśmy się wtedy śmiali, wtedy to było powiedzmy normalne, ale wyobraźcie to sobie dzisiaj. Wyobraźcie sobie, że dzisiaj ksiądz by powiedział do kogoś, kto trzyma ręce w kieszeniach i coś tam szuka w tych kieszeniach, a ty co? Jajami w ping-ponga grasz? No niedopuszczalne, a wtedy to było normalne, więc wiecie, z jednej strony trzeba popatrzeć na to, że troszeczkę inne było podejście osób starszych do młodszych, ale po drugie, to i tak, ani te odzywki o tych jajach i ping-pongu, ono nie miało wyrazu z żadnego charakteru seksualnego. Tak samo tutaj nie było żadnego charakteru seksualnego. Było kocenie, było najczęściej 10 prób i na koniec był pokłon i taki pokłon, żeby dotknąć nosem kolana, na którym miało być coś, co wygląda na bitą śmietanę, a jeżeli się oblizałeś zamiast wytrzeć, no to się okazywało, że jest to pianka do golenia i miałeś jeszcze fuj do wyplucia, tak? No i teraz tak, tutaj czytamy na dole, przeczytajmy to sobie jeszcze raz, że grupa nastolatków chodzących na czworaka, po czym zlizuje bitą śmietanę z obnażonych kolan księdza. No i nie, to już jest nieprawdą. Nie było żadnego zlizywania śmietany z kolan. Gdyby rzeczywiście miało miejsce zlizywanie jakiejś śmietany z kolana, no to dobra, to już ma taki wyraźny podtekst, charakter seksualny. Ale tam nie było żadnego zlizywania, ani żadnej śmietany. Tam było na koniec po całym koceniu, po 10 próbach, które były męczące, ukłon, żeby nosem dotknąć kolana, na którym była Pianka do golenia. No i właśnie, ja przed chwilą tak mówiłem, że takie rzeczy 15 lat temu były normalniejsze i nie chodzi o to, że ja chcę bronić tego księdza tutaj, że ha, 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 ten ksiądz na pewno robił coś, co robili wszyscy, bo naprawdę tego rodzaju kocenia wtedy miały miejsce. Ja pamiętam, że swojego czasu przeglądałem właśnie, wpisywałem w Google grafika różnego rodzaju frazy typu kocenie, chrzest, szkoła, gimnazjum, kolano, bita śmietana i tak dalej. I to, co ja popobierałem, to są najczęściej, i to, co popobierałem, to są strony, które szkoły umieszczały na swoich stronach, jakie tam były chrzty. Tutaj widzimy jakiś chrzest, coś tam na kolanie, jakaś dziewczynka klęczy, tutaj jakiś chrzest, głowę dociskają do kolana, tutaj też jakieś nad morzem chrzest, jakieś próby były, jakieś, nie wiem, czy to wygląda jako całowanie kolana albo coś. Się teraz przyglądam, a może nie, może to tak tylko wygląda, może on całuje coś innego. No mniejsza z tym, wiecie, o co chodzi. Na zdjęciu łatwo można nadać charakter seksualny. No wyobraźcie sobie, że tutaj nie siedzą dwie panie, tylko dwóch księży, nie? O, zaraz skandal seksualny, ale nie, jak siedzą dwie panie podczas kocenia, no to jest wszystko spoko, nie? Tak samo tutaj. No jest jakieś dziecko, tutaj jakieś kocenie, jakiś chrzest, tutaj kolejka czeka, nie? Do ucałowania pierścienia, czy do właśnie pokłonu przed królem, przed Posejdonem chyba, bo nad morzem się robi, nie? Te chrzty o Posejdona, znaczy robiło się 20-15 lat temu, nie? Tutaj też za jakichś zausów przebranych albo coś, jakiś pokłon, jakieś nie wiadomo co. No po prostu tak się robiło. Tak samo tutaj, nie? Takie zdjęcie znalazłem podczas kocenia. Tutaj ktoś komuś głowę dociska, tutaj do kolan, tutaj ktoś siedzi. No i co? Kocenie, no jakieś takie głupie żarty, głupie zwyczaje, głupie tradycje, no ale wyobraźmy sobie, że byłby ksiądz, nie? Zaraz by całe lewactwo piało, że skandal, nie? Jeżeli to nie jest ksiądz, to jest wszystko okej, to kocenie, zabawa z dziećmi, wszystko okej, ale nie, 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 jeżeli byłby to ksiądz, to skandal na cały świat. No i właśnie o tym tutaj mówię, że tutaj nikt nigdy przez lata nie widział nic gorszącego, bo nigdy to nie miało takiego charakteru. Tutaj się próbuje zarzucić, że był ksiądz, kazał po prostu przychodzić przed siebie, klękać i zlizywać bitą śmietanę, podczas gdy to było kocenie, trwało 10 minut i na koniec miał być ukłon taki, żeby nosem dotknąć bitej śmietany na kolanie dyrektora szkoły. No ale zobaczcie tutaj, oczywiście ktoś się strasznie oburza i tutaj na przykład tutaj podobne kocenie jest, nie, tutaj widzimy kocenie, twarze pomalowane i tak dalej, część kocenia, tutaj też jakieś takie pokłony i przeczytajcie te komentarze, niesamowite, nie? Za takie poniżenie dzieci przed tym watykańskim EL-em dyrektorka przedszkola numer 4 w Sanoku powinna być natychmiast wywalona na zbity ryj. No i ja się pytam, bo ja poszukałem więcej zdjęć z różnych koceń i tak dalej, nie wiem, a tutaj takie zdjęcie z kocenia w szkole znalazłem, nie? Klasy pierwsze, nie? No to jak, a jeśli tutaj dyrektorka albo pani siedzi przed nimi, to co? Też ją wywali na zbity ten, no bo tutaj przed nią się kłaniają, coś muszą tam jeść dzieci podczas kocenia. No nie, zresztą jak ja wpisywałem, ja tych zdjęć trochę tam pobrałem, no to niektóre zdjęcia, no jak wpisywałem śmietanka, no to tutaj, znaczy śmietana, ta płyn do golenia, czy tam krem do golenia, chrzciny, szkoła i tak dalej, no to niektóre zdjęcia nie wyglądają grubo, no to ja powiedzmy jeszcze też, no tutaj coś wpychają dziecku do ust, no wyobraźcie sobie, żeby ksiądz wpychał, nie? Tutaj wszyscy się śmieją, jakieś tam kocenie, ale nie, jakby to był ksiądz, to skandal, nie? Tutaj to w ogóle, nie?
Dziewczyny, chociaż jak tak patrzę, no dobra, nie wiem, być może dziewczyny, być może chłopcy podnoszą takie coś. No wyobraźcie sobie, że tu ksiądz by stał z przodu. No to też skandal, jak może takie coś być, nie? Tutaj co tam, Legia, nie? Bo to L chyba. Tak, zwłaszcza, że tu jest szalik. No wiecie, takie zdjęcie w jakimś liceum, nie? Ale wyobraźcie sobie, że ksiądz byłby z przodu. No to skandal seksualny. A jak nie, no to takie zdjęcie. Oczywiście na stronie szkoły może być. Co tu jeszcze znalazłem za zdjęcie? Takie jakieś zdjęcie, nie? Tutaj wiecie, no znowu śmieszne kocenie, coś tam na ślepo karmią się jakimiś śmietanami, które płyną po ustach. No dzisiaj mi się to wydaje głupie, kiedyś mi się to wydawało śmieszne. Co tam dalej? Takie zdjęcie znalazłem, no te już było i te było tutaj też jakieś karmienie na ślepo. Takie zdjęcie, no wyobraźcie sobie, tu je powiększę, bo ono jest małe. No i tutaj też jest jakieś, nie wiem, tu jest, chyba była wojna na dmuchanie tego mąki, nie? Że są dwie osoby z zasłoniętymi oczami, w środku mąka i dmuchają w siebie, tutaj nawet widać, taka para z tej mąki leci, nie? No ale ktoś spojrzy tylko na te zdjęcie, jeszcze tu by ksiądz stał zamiast tego chłopaka, no to też skandal jest seksualny, nie? No bo fajnie jest nadać charakter seksualny jakiemuś zdjęciu, podczas gdy całe zdarzenie w ogóle nie ma charakteru seksualnego. I dlatego rodzice nigdy nie widzieli w tym nic złego i szkoła sama, bo nie wiem, czy wiecie, nie wiem, czy o tym powiedziałem, to nie jest zdjęcie, które ktoś przemycił, tajnie zrobione, żeby pokazać, jak dyrektor poniża dzieci. To jest zdjęcie, które nauczyciele sami wrzucili na stronę szkoły i rodzice je widzieli i nikt w tym nie widział nic złego. Ale to nie wszystko. Nawet postanowiłem przeczytać, o, tutaj mamy inne jakieś takie zdjęcie właśnie z tego, tutaj widzimy 2012 rok, mamy 24, 12 lat temu. No i czytamy, tutaj sobie zaznaczyłem, że do wczoraj nikt nie zgłosił sprawy lubelskiej policji. Zdjęcie przesłano do prokuratury okręgowej w tej Legnicy. W Legnicy ta zaś uznała, że na razie nie ma podstaw do wszczęcia śledztwa, ale tam u góry też coś pisało. O, oficjalnie nikt takiego zdarzenia nie zgłosił na policję. Zdjęcia z tak zwanych otrzęsin kotłów przesłano prokuraturze. Jak przyznała Liliana, która jest rzecznikiem prasowym Okręgowej Prokuratury w Legnicy, sprawę można, oczywiście, że można rozpatrywać pod jakimś kątem zmuszania do innych czynności seksualnych, mając jednak na uwadze kontekst sytuacji, prokurator, który się temu przyjrzał, uznał, że dziś nie ma podstaw do wszczęcia postępowania. Że dziś nie ma żadnych podstaw do wszczęcia żadnego postępowania. No i jak to można podsumować? Jakby ktoś zrobił dzisiaj coś takiego, to byłoby to słabe. 15 lat temu te otrzęsiny, one miały miejsce w całej Polsce. Czy były mądre, czy były głupie? Oczywiście można mieć swoje zdanie. Problemem nie jest to, czy ktoś robił takie rzeczy głupie, czy ich nie robił. Problemem jest to, że takie rzeczy się działy, nigdy nie miały charakteru seksualnego, nigdy nie były w taki sposób traktowane, nigdy rodzice nie widzieli w tym nic złego, nigdy same dzieci nie widziały w tym nic złego. Zobaczył taki seksualny zwyrodnialec, który jak zobaczył klęczące dziecko, to od razu mu się to skojarzyło z czymś niedobrym.
No więc od razu poszedł z tym na prokuraturę, bo to jest ksiądz, tak? Dopóki to robiły inne osoby, były dobrze, ale skoro zrobił to ksiądz, to seksualny skandal. No nie. Mieliśmy do czynienia z chrztem, który trwał 10 minut, podczas którego były próby, podczas którego trzeba było się pokłonić. No i podsumowując, dzisiaj oczywiście coś takiego byłoby widziane zupełnie inaczej niż 15-20 lat temu, 3 czy tam 12 lat temu, bo 12 lat temu to miało miejsce. No i ja podsumowując, tutaj nie chodzi mi o to, żeby koniecznie bronić tego księdza, że wszyscy tak robili, tylko chodzi mi o coś zupełnie innego. No bo gdyby wszyscy robili coś złego, tak, nacechowanego seksualnie i byłoby to powszechnie potępiane, no to jasne, bronienie tego księdza byłoby delikatnie mówiąc bezsensowne. Trzeba by było go potępić. Natomiast jeżeli powszechną ponad 10 lat temu taką praktyką było to, że robi się te chrzty, czy na wyjazdach nadmorskich, czy gdzieś tam na koloniach, czy kocenie klas pierwszych, tak? Jeżeli te kocenie nie miało charakteru seksualnego, jeśli nie było tam żadnego zlizywania śmietany z kolana, jeżeli tam po prostu był chrzest, który miał 10 różnych prób dla dzieci i jeżeli przejdziesz wszystkie próby, masz się pokłonić tak, żeby dotknąć nosem pianki do golenia, którą jeśli zliżesz, okazuje się dopiero pianką do golenia, bo masz myśleć, że jest to bita śmietana i nigdy w tym nikt nie widział żadnego charakteru seksualnego, no to na siłę nadawanie mu charakteru seksualnego jest po prostu czymś niewłaściwym, czymś obrzydliwym i czymś ohydnym. No bo wiecie, ja mogę bardzo dużo znaleźć zdjęć, którym dzisiaj można nadać charakter seksualny, mimo że każdy, kto był na miejscu, tam żadnego podtekstu seksualnego nie widział, tak? I to jest właśnie taka sprawa. A dlaczego mówię o niej dzisiaj? No bo mimo, że jest to sprawa sprzed 12 lat, to oczywiście ktoś wkoło o tym mówi i mimo, że od 12 lat wiadomo, że nie było tam żadnego zlizywania bitej śmietany, że był chrzest 10-minutowy, 10 prób i ukłon taki, żeby dotknąć nosem kolana, to dalej te osoby mówią, że było jakieś zlizywanie bitej śmietany z kolan. Dobrze, to by było na tyle. Dziękuję bardzo za wysłuchanie dzisiejszego odcinka. Zapraszam do następnego. No i co? Proszę o lajki, dzwonki, łapki i tak dalej, i tak dalej. O wszystko, co jest potrzebne, żeby te materiały stawały się coraz bardziej powszechne. Z Panem Bogiem!